Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojra. Dziś pokażę wam, jak przyspieszyć pobieranie z dowolnej platformy. Ja tutaj mam akurat Steama, ale możecie na przykład przyspieszyć z przeglądarki lub Epic Games, zależy, gdzie pobieracie. Jak widać, zostało już 13 minut. Musimy mieć program Cheat Engine. Odpalamy program. Link będzie w opisie do pobrania programu, darmowy jest. I wybieramy, klikamy w to okienko, wybieramy nasz program, w moim przypadku to Steam. I musimy tutaj zaznaczyć to, co ja. I tu zmieniamy na 0,2. Jak mamy, klikamy Apply. I musimy to zminimalizować, nie zamykać i patrzymy, co się dzieje z czasem. Jak widać, czas spadł. Dziękuję za obejrzenie i zostawcie subskrypcję. Dziękuję.